Jestem po zawodach. Wychodzę na dwór poszukać coś innego do jedzenia niż ta dieta, która mi towarzyszyła przez długi okres czasu. Mały lokalik. Zobaczymy, jak tutaj będzie smakowało jedzonko. Słuchajcie, ciasto jest cieniutkie. Pizza chrupiąca, bardzo smaczna. Dobrze, dobrze wypieczone ciasto. Zamówiłem pizzę trzydzieści dwa czy trzydzieści cztery centymetry średnicy. Koszt samej pizzy chyba dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Do tego sos i dwa piwa. Koszt sześćdziesiąt trzy złote czy cztery. W fabryce pizzy na Grochowie. Jesteśmy przy ulicy Głównej. Dobrze, to my tutaj mamy, słuchajcie. Kurczę, burgery zamknięte, słuchajcie. Jeszcze miałem ochotę zjeść burgera po tej pizzy. I zamknięty jest. Także zostaje hot dog na stacji benzynowej. Do warzywniaka nie idziemy. Jest bar grecki Salonik. Słuchajcie. Kuchnia grecko-syryjska. Okej. Zobaczcie.
Fresko syryjska. No i tutaj coś mamy. Knajpa Sami Swoi. Okej. Chyba już zamykacie, prawda? Do dwudziestej? Do dwudziestej?
Do dwudziestej pierwszej.
dwudziestej pierwszej. Ale bardzo fajne miejsce. Bardzo fajnie wygląda ta knajpka. Zobaczcie w środku. Knajpa Sami Swoi na Grochowie. A tutaj dla Mimito. Kuchnia azjatycka. Jakieś coś się świeci. O kurde, mam ochotę na tego hamburgera chyba, wiecie co? Czekajcie, bo już dwa piwa wypiłem, już po ulicy chodzę. Tak to jest. Sportowiec po alkoholu. Dwa piwa już głowa gdzie indziej, słuchajcie. Musicie uważać na te procenty, bo można głowę stracić. Przejdę tam na drugą stronę, coś się mocno świeci, może jakieś tam są jakiś pasaż różnych fast foodów. Jestem ciekawy, bo tam jeszcze właśnie nie byłem. Tutaj tą stronę, tutaj na tej stronie często bywałem. Tutaj niedaleko mieszkam, ale na tej stronie jeszcze mnie nie było. Także przyszedłem na drugą stronę i już coś widać. Bar Hai Ang. Kuchnia azjatycka. A tutaj wspólny manownik. I co tu mamy?
Coś się stało?
Zamykacie?
Yy, tak, już zamykamy powoli.
A, a ja widzę właśnie naleśniki i kurde tak.
Czy to normalnie będzie? Zapraszamy, jesteśmy codziennie przynajmniej w tych samych godzinach, także do dwudziestej.
Okej. Aha, ja właśnie o to chodzi, że jutro yy, wyjeżdżam z Warszawy.
No.
No i tak właśnie chodzę i większość ma lokali miała bodajże do dwudziestej drugiej, nie? Ale skrócili czas.
No my byliśmy do dwudziestej pierwszej, ale też skróciliśmy.
Okej. Dobra.
Zobaczymy, jak to będzie. Może, może kiedyś wydłużymy.
Okej. Dzięki.
Dzięki.
Kerf. Czy w Carrefourze coś będzie?
Mogę być dychę i ten. I dwanaście.
Ta woda?
Woda i jaja.
No.
Świeże jaja.
Świeże. To prawda.
Z wolnego wybiegu.
Wolnego wybiegu. Gotowa karta?
Uuu, i zaliczyłem Carrefour na śniadanie. Jajka są. Jest woda i co? Na tym chyba się zakończy, słuchajcie. Na tym chyba się zakończy. Na Carrefourze, na zakupach w Carrefourze. <laughs> No chyba, że jeszcze do tego tutaj po drodze na hot doga skoczę. Coś mnie kusi ten hot dog, naprawdę. Ostatnio w tej Żabce widziałem te hot dogi, były takie soczyste. Grillowały się. Mówię, kurde, po zawodach muszę zajść. Zobaczymy, czy, to, czy, czy w ogóle będą mieli na tym, na tym C P N-ie tutaj, w Orlenie. Bo żabki w ogóle nie widzę, jak żabka była na każdym rogu wszędzie, tak teraz nie ma nic, wszyscy uciekają, wszystko pozamykane, zero ludzi. Nic się nie dzieje, słuchajcie, nic się nie dzieje tutaj, jest dużo. Ale się najadłem. <laughs> Te dwa hot dogi zrobiły, załatwiły mnie. <laughs> Pizza, dwa hot dogi wystarczy, już jest naprawdę grubo. To były moje takie mały wypad tutaj na tym, na Grochowie, na fast foody po zawodach. Spanie. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia na następnym wyjeździe. To taki moje krótki wyjazd do Warszawy na zawody F I W A, N P C. Sprawdzić się, zobaczyć, jak to tutaj wygląda. I całkiem dobrze to wszystko wyszło. Jestem bardzo zadowolony. Mogę wracać <laughs> ze stolicy do stolicy. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam Was, hej!